Możesz się przywitać sama, sama, sam.
A już?
Sama, sam, sam. No już, no
Już? Hejka! Hejka, hejka. To Mr. Ernest mi zakłada kanał. No, na jego będziemy wrzucać chyba.
No. <laughs> No to nie zakładam ci kanał. Masz to. Zobaczycie drugą część, znaczy może nie drugą część, ale opening sam na jej koncie w Clash Royale.
No, ja też mam. Wpadajcie, nas będę się z Erykiem, nie?
Wpadajcie do klanu Rekiny.
No.
W klanie w Brawlu, w Brawl Stars macie napisane do...
A u mnie coś się nagrywa?
No.
<laughs>
<laughs> Dlatego musisz mówić głośno.
Czekaj, to ja pójdę może gdzieś indziej. Ty będziesz nagrywał.
Nie siadaj tu.
No dobra. Dzisiaj ja będę rozpoczynać też mój karnet.
No to otwieraj już. Wszyscy później będą widzieć, jak skrzynki otwierasz.
Dobra, papa. <laughs>
Dobra.
Otwieramy jedną pierwszą skrzynkę.
Ja otworzyłem już.
Dobra.
O, Epic jest.
Wypadły mi monetki ileś tam.
Nie musisz się chwalić, bo będzie echo i będzie się mylić wszystkim, ale będzie i tak widać, więc nie musisz mówić, co jest.
Dobra.
Po prostu sobie otwieraj.
Bo i tak widzą to.
Tak. No będę widzieć. Ja mam do otwarcia...
Później sobie to ulepszymy.
Ja mam do otwarcia 15 skrzynek.
Aha.
Znaczy 15 corn chestów.
Teraz sobie otworzymy taką, wiesz.
Więc trochę to potrwa. U sam będzie krótszy odcinek, ale może zagra jakiś meczyk na odcinku.
No, na pewno. Zagram meczyk oczywiście.
Jak zdążę, to też będę mógł zagrać, ale...
Na Eryka to jest będzie kanał oczywiście.
Tak, to będzie na moim kanale.
No.
Jak będziecie chcieli, to sam może stworzyć swój kanał, tylko to zależy od was.
Aha.
No,
Napiszcie w komentarzach.
no. Musi dużo osób napisać w komentarzach, niech sam założy kanał. I będzie nagrywała, no nie musi gier, może różne inne gry albo cokolwiek innego.
Tylko zobaczymy.
To zależy od niej.
Nie mam tu nic, serio. Dobra.
Już wszystkie otworzyłaś?
Nie wszystkie. Jeszcze jedna mi została taka.
No to otwieraj. I potem zagraj mecz, bo żeby nie był krótszy.
Zobaczcie. Uuu. Dobra, czekajcie. Nie można. Nie tak.
W sklepie coś masz.
Tak.
Manety masz w sklepie.
Monetki mam.
Jak ja szybko muszę otwierać. Jestem dopiero... Ale długo to się...
Patrzcie, skrzyneczki. Jak będziecie chcieli, to mogę jedną później, nie?
A ty masz... A, King Chest, okej.
Jak będziecie chcieli, to pozbieram te gemy i otworzę którąś tam, którą chcecie. Albo kupię gemy.
Właśnie, ja z tych skrzynek...
Kupię gemy może.
No nie, no, jak będzie dużo lajków, to na pewno będziesz mogła.
No, kupię gemy wtedy.
Jak będziecie chcieli.
Dobra, otwórzmy, może nie tego najpierw. Poczekaj. O, ale ile się...
No to się nie opłaca.
Dobra.
Zaraz wam pokażę to.
Monety się nie opłacają, masz rację. Epic z Giant Chesta i What the fuck?
Wypadło mu coś.
Ale ile tego commona wypadła rzadko.
Dobra, ulepszymy sobie tego.
Ojoj.
Coś tam.
A ja pod koniec może ulepszę.
O, ja...
Pokażę wam deck dokładnie, jak wygląda.
O, dobra.
Dobra. Otwieram.
Monetki tylko są do ulepszania, po pierwsze. No nie tylko.
No, nie, można kupywać punkty.
No, też można, ale...
Ale okej. Na pewno tego nie chcę. Tamte dwa to tam mogę darować już. Ale tego Goblin Cart może być.
Może sobie zagramy jakiś meczyczek. Mecz.
Kurczę, to może być. No może wymieńmy to, bo tym na pewno nie będę grał.
Jak słyszycie, to jest mój brat oczywiście, tamty. A to Mr.
A, tam dalej.
Ernest to nie jest moim bratem, tylko moim kuzynem oczywiście, ale razem mieszkamy w jednym domu.
Super się chwalisz, ale dobra.
No serio, jakby pytali w komentarzach, nie?
No to się by się No dobra, niech ci będzie.
O.
Odbierzemy sobie tutaj Royal. Kurczę, to słabe.
Zaraz zagramy meczyk.
No to graj.
Zaraz będę grał.
<laughs> Ale ciekawe, jak będzie słuchać, bo będzie słuchać ciebie. No.
I ciebie.
I mnie na twoim, a... Wow, no okej.
Tak.
Jakby... O, super.
Ej, zobacz.
Mój akurat dobrze. A bo ty jesteś w naszym klanie. Właśnie, dołączać do tego, to wtedy wrócę, bo ja jestem w innym klanie.
No jestem właśnie. Dobra, gramy se... Co?
Co? Ej, ale...
Gramy se meczyk.
Dobra, ja otwieram legendę.
Czekajcie, czekajcie jeszcze.
Legenda! Dun, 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 dun.
No. Karta wypadła mu.
Ciekawe co.
Jaka?
Proszę coś do deku albo do wymiaru. Chyba nie mam, nie mam.
Czekaj.
Dobra, to spoko, bo nie mam tej karty chyba.
Powiedz mi.
Nie mam, okej, no to dobrze. Jak nie mam, to dobrze.
Dobra, gramy se meczyk.
No i 5000. No to okej. Ja może zagram.
Ja to przegram, bo ja nie umiem grać prawie w to.
Nie umiesz. To jest kozacka skrzynka. Zobacz, 8 razy mogę wymienić karty i zobacz, czy legenda wypaść. Jeżeli padnie legenda, to ja wymieniam.
Dobra, gram meczyk.
Jest legenda. Ściś sobie tylko, żeby nie do maksa, ale dobra.
Co ja zrobiłam?
Fisherman, mam go.
Co ja zrobiłam?
Kurde, nie wiem, co wymieniać. Dobra, to wymieńmy coś do...
Co kurde, nie przeklinaj.
Powiedziałem kurde, ale dobra.
Nie, atakują mi wieżę.
Broń się!
Pomocy, ratunku. Spadajcie na szcza.
Fishermana zostawiam, bo może być.
Debili. Dobra, macie tu smoka.
Ale tego ja nie chcę. Tego też nie chcę.
Widzisz, nie umiem grać w tą grę głupią.
A i to muszę jeszcze. Kurde, słabe rzeczy wypadają.
Macie tę grę? To pobierzcie, bo ona jest fajna.
<laughs> Tak, dobrze, niech się jedzie.
Pobierzcie, pobierzcie.
Dobra. Ulepszamy.
Nieopłacalna jest, ale dobra.
Sam nie umie grać i lubi trochę, ale...
No właśnie, to właśnie widzę.
Ulepszamy golema i ulepszamy od razu strzałki, bo mnie stać.
Halo. Dobra, ja nie umiem w to grać, więc nie pytajcie.
No nie wiem, dobrze ci idzie. Możesz...
No nie wiem, czy tak dobrze.
Ej, drugi, zaraz 10. level bije. Dobra, mamy tutaj taką kartę.
Ej, kupio!
Ojej, ej, coś się zladżyło. Żyje, wszystko żyje? Żyje.
Smoczku! Lubisz smoka?
Więc musimy zaraz kończyć odcinek, ale to jeszcze chwileczkę, zaraz.
Bo mój brat płacze.
Co?
No serio?
Nie wiem, czy to słychać, ale trochę może słychać, więc musimy mówić głośniej, żeby nie było słychać. Jak coś, to możemy na odcinku zagrać challenge. Nie wiem, czy moglibyśmy razem mecz zagrać 3 minutki, czekaj, ja bym ci... Ja nie mam cię w przyjacielach. To następnym razem zagramy, ja się dodam.
Serio? Oni tą beczkę postawiają.
Ja jestem w klanie Polska,
Oni taką beczkę postawiają, że to jest masakra.
ale wygrywasz. Ale może dołączę się do klanu Rekiny, bo to jest mój klan.
Jej!
<laughs> Tylko sam go przejęła na czas pust.
Wiem, no. A bo chciałam.
No bo trochę musiała, bo no wiecie, ja muszę...
Trochę chciałam. Wygrałam! Chyba.
Super.
Nie, no wygrałam.
Dobra.
Dobra.
Nie wiem, no mogę touchdowna zagrać.
Pap. Tu. Jej, jej, jej!
Touchdowna byśmy mogli następnym razem. Dobra, zagram jeden meczek touchdowna.
Dobra.
Ale Magical Chest to zdobyło farciara. Super. Dobra.
Kocham cię, skrzyn.
Odcinek będzie gdzieś tak 9 minut trwał, więc mamy 2 minuty i 20 sekund.
Jeni.
<laughs> No ty możesz jak chcesz, bo ja to długo nie mogę.
A ja?
A ty możesz pół godziny robić. Możesz głośno mówić.
Zatrzymuję na chwilę. Dobra, tu?
Tak, to jest zatrzymaj.
Już?
No zatrzymane jest. No. Sama.
Dobra, nagrywasz?
Ktoś jest awkiem. Chyba nie.
Poczekaj na mnie.
O co chodzi? Halo? Sam umarła. 30 sekund odcinka hashtag. <laughs> Ale lagi mam. O. O nie zdążyłem. Dobra. Spróbuję to szybko wygrać. No okej. Muszę pilnować czasu, żeby nie było. O, nie, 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 nie możemy to przejąć.
Udało się.
Nagrywasz?
Zawróciła.
Nagrywasz?
O, sekar kupię. No jasne. I wygrana. Dobra.
Nagrałeś?
Tak, więc będziemy kończyć odcinek.
Ja na razie. Ja jeszcze nie kończę.
Takim ładnym...
Czekaj.
Sam jeszcze nagrywa.
Nie nagrywam teraz, po pierwsze, bo byłam w toalecie.
A, bo no dobrze. Więc musimy kończyć. Cześć i pa.